Cześć. A dzisiaj mam taką oto konstrukcję. Jest to wkładka podklamkowa, która przywędrowała do mnie od widza Grzegorza w ostatniej paczce, którą, tej gigantycznej, którą, którą od Grześka otwierałem i prezentowałem te wszystkie, mm, wszystkie tam elementy, zamki, wkładki, rozety, et cetera. Grzesiek, raz jeszcze wielkie dzięki. No a dzisiaj między innymi w, w tej paczce był, była ta wkładka i wtedy jak ją wyjmowałem, to tak jakoś pamiętam, że dorwinął troszeczkę, może się a propos tego High Security mm, <laughs> odniosłem, tych wszystkich tutaj znaczków. No, już wam trochę tłumaczę czemu. Głównie temu, że to pudełko wygląda marnie, wygląda amatorsko, bardzo, bardzo amatorsko. Wygląda ta grafika tak, jak sam bym ją sklecił na kolanie, a ja nie mam kompletnie doświadczenia w tworzeniu grafik. Po prostu bym coś powycinał, powklejał później High Security, ja przyklejmy, dałbym chyba większy jeszcze. <laughs> No i chyba tutaj najlepsze są te, te obrazki, ewentualnie te, te, te znaczki. To teoretycznie są spoko, tego ostatniego nie rozumiem za bardzo, ale no mam informację, że ciężki, nie da się wyłamać, tak, tutaj z tych obrazków wynika przewiercić, bumping key, użyć chyba wytrychów, tu jest śruba, czyli wyrwać ten korpus, rdzeń, a tutaj to właśnie nie wiem za bardzo, co tu jest pokazane. Hmm. Dobra, co my tu dalej mamy? Mamy, że taką polską, pol, pol, polską naklejkę, antywłamaniowy zamek do drzwi dwa tysiące, bo tu ten model jest dwadzieścia tysięcy, przepraszam, więc to jest ten model. <clears throat> Dobra, zajrzyjmy sobie do środka. Może, może grafika to nie wszystko. Ja pamiętam, wtedy ta wkładka już nie działała za bardzo, tam jeszcze jest śruba montażowa. Z jednej strony ona nie działała za dobrze, albo w ogóle wtedy chyba nie dało się jej przekręcić. O, to jest chyba ta strona. No i dalej, o, tak było. O nie, to przykręci się, o matko. Ale z dużym oporem. Wiecie co? <laughs> Wyjmę klucz. Pamiętam, że z jednej strony działało, z drugiej nie. Dobra, z tej strony działa, więc jak nam się uda tą wkładkę spikować, to o, też się zacina. Powiem wam. O, jak trafi na takie zacięcie, to wytrychem nie ogarnę. <laughs> Dobra, mam nadzieję, że nie będzie się zacinała. Ale spróbujemy sobie ją dzisiaj spikować. A, jeszcze o, sorki, klucz. Klucz wygląda w ten sposób. Jest to sześć pinów i sliderki. Czyli takie do przesunięcia elementy. Ja sobie tutaj przygotuję coś, co mi ułatwi to przesuwanie. Dobra. Czyli jest, jest, jest poza pinami jest jeszcze taka sztabka, y, która się schowa, jak sliderki będą ustawione, y, i pozwoli na obrócenie cylindra. Tak jest w teorii. Zobaczymy zaraz, <clears throat> co tu się wydarzy. Mam nadzieję, że mi się to nie zatnie. Będę tak... <laughs> No wkładka, ciekawe, czy ona jest nowa. Wydaje się, że tak, no ale... A, no w ogóle najfajniejsza rzecz to te klucze. To akurat jest spoko, że jest ten plastik Że jest jakby full tang w nożach, by to się chyba nazywało, że mamy ten cały metalowy, no dobra, nie klingę. Jest jeden, jeden kawałek metalu, z którego jest wycięty klucz i rączka, a tylko ten plastik służy do tego, że wygodniej się nam to trzymało. Jak ten plastik się ułamie, do tego zmierzam, to, to klucz dalej jest funkcyjny. Natomiast najgorzej, jak są takie klucze, gdzie mamy zatopiony ten, albo noże też, zatopiony tą część klucza, tylko troszkę w tym, w tym, w, w tym uchwycie, rączce, i jak to się odłamie, to nagle mamy, a po prostu to się bardzo łatwo wtedy odłamuje. <clears throat> Przede wszystkim chodzi o to, że to się łatwo odłamie i później mam problem z kluczem. Dobra, nie paplam. Spróbujmy to otworzyć. Pierwszy pin nie gada, drugi zagadał delikatnie. Trzeci, nie wiem, czy nie przycisnąłem, ale czwarty. Też mam wrażenie, jakbym przecisnął, ale dajmy sobie szansę. To jest taki mój toporny wytrych, ale no to tych zamków takim wycięciem często się sprawdza. No, chyba przycisnąłem, więc spróbujmy po prostu raz jeszcze. Nigdzie nam się nie śpieszy. Przyciśnięcie ja poznaję trochę po tym, że jakby gadam z pinem, yy, przyciskam go, wciskam i czuję prawie zerowy feedback, a on, a wszystkie inne później przestają gadać mi z wytrychem, no to najczęściej jest to, to, że ja coś tu przycisnąłem. Poprawić zawsze można. Jak się przyciśnie, jak się przyciśnie, to no to już go nie wyskubię go od, od, od dołu. Mam wrażenie, że albo coś się tutaj przycisnęło, albo jest yy, coś przyciska, albo wiecie co, ja poruszam tym zamkiem, bo on się zacinał i jak <clears throat> jak on mi tutaj lekko przeskakuje i się przycina, dobra, to wtedy ja nie mam kompletnie szansy z nim zagadać, tak powiedzmy z marszu.
Dobra. Drugi zagadał. Trzeci zagadał. O, to chyba była ta sytuacja w ogóle. Czwarty, piąty, o, szósty. Widzicie? Wyraźny falset. I to była ta sytuacja, ewidentnie. Wcześniej mi pierwszy pin zagadał, a później reszta nie chciała się przekręcić. No, próbuję szukać, czy coś tu jeszcze chcę pogadać. Jak nie, to zaraz spróbujemy te slidery poruszyć. Spróbujmy poruszać tymi sliderami. Ale one, one w ogóle nie chcą, znaczy są luźno, więc nie są zainteresowane współpracą. Więc szukamy. No i wytrych trochę toporniak. Ale coś chyba pomijam. <laughs> O, tu wyraźnie mi trójka była niedociśnięta. O, <laughs> i czwórka. Także dobra, chwilkę to trwało. <laughs> O nie, szesnaście minut pokazuje kamera, że ma już prądu, a to y, prawie zawsze <laughs> jest mniej czasu. Zajrzyjmy sobie szybko do tego y, zamka. No, przepraszam was, potrąciłem. Bo tu kamera, wiecie, ten czas w kamerze to teraz leci jak głupi. Mm, dobra, tak zrobimy. W sensie baterii. W tym, co zostało z baterii. Spróbujmy to. Wyjąć ten pierścień. Patrzcie, takie narzędzie sobie zrobiłem kiedyś i wreszcie się przydało.
<laughs> Kamera czternaście minut pokazuje, bo oczywiście po co ładować, nie? Skoro <laughs> pokazywało, że jest ok. Dobra, wyciągamy. Zobaczmy, z czym była ta nierówna walka. Tutaj lecą piny. Jeśli chodzi o te sliderki. Te sliderki w ogóle ich nawet nie ustawiałem, więc chcę zobaczyć, jak to, jak to, jak to, jak one działają, dlatego ich nie ruszałem. <clears throat> Więc tutaj zbieram piny, z którymi gadaliśmy. Te takie długie to są kipiny, czyli te, które gadają z kluczem, widać po zakrągleniu. Natomiast te tutaj, których zaraz jeszcze, ten tu możliwe, że to jest ten pin zabezpieczający przed rozwierceniem, dosyć mały, a teraz wyjmiemy te piny ze sprężynkami. Co mnie bardzo dziwi, to to, że tak, hantelki to ja czułem, ale no, były folsety wyraźne, był, ale te slidery, że w ogóle nie musiałem z nimi gadać. To jest dość dziwne w tym zamku. Więc, no, wydaje się, że wykonanie jest... <laughs> Okej, sorki, przepraszam was najmocniej. Kamera odmówiła mi posłuszeństwa, bateria padła, jeszcze przez jakiś czas gadałem do, do niej, jak ona już nie nagrywała, była wyłączona. Dobra, sytuacja jest taka, że mamy ten taki dziwny mały pin, to, to, to udało mi się namierzyć. To jest element prawdopodobnie antyprzywierceniowy. Tutaj z przodu, on z przodu, <laughs> może nie z przodu, to ten tutaj. Ja myślałem, że on może jest tym pinem jakimś przednim albo coś. Ach, możecie mi uwierzyć na słowo, ale on tu powinien pasować. Ale wam pokażę. O, znowu mi się kamera pokazuje, bo ja podładowałem ją chwilę. <laughs> Poszedłem grać, yy, mówię, dobra, na chwilę to zagram <laughs> w grę, od syna wziąłem pada i zagrałem w FIFA i po prostu ręce mi się trzęsą, bo to dwadzieścia dwa. No szlak mnie trafia, nie umiem w to grać. Dobra, nieważne, nie o tym kanał. Te sliderki, one mi wyskoczyły z kolei, <laughs> a też nie zostało to niestety nagrane chwilkę po tym, jak to padło wszystko. Więc to nie jest pin żaden, tylko element y, zabezpieczenia. Natomiast te sliderki, one, coś z nimi było nie tak. Tu jest sprężynka od nich. Po prostu one sobie gadają, tak jak ten tutaj jeden został. Jeden zgubiłem. I, i tu jest kabelka. No ta właśnie. No i ona, jak te sliderki, ona ma takie wycięcia, że wam pokazuję. Jak one się ustawią, ten dolny element, taki trzpienik, to jest właśnie to, co gada z kluczem, natomiast ta góra to jest to wycięcie. Sorry, po prostu kompletnie niewygodnie miałem to wzięte do łapy <laughs> w pensetę. Bo ta, ta część górna teraz to jest to, co gada z kluczem, natomiast ta, to takie wycięcie powoduje, że belka nam się chowa, tak? I tylko wtedy, i wtedy jak ona się schowa, tutaj mamy mm, tą część w, w korpusie wyciętą i wtedy możemy zamek przekręcić. Coś tu było nie tak, bo ja kompletnie z tym nie gadałem. Było to ustawione i powiem wam, że to było tak napięte, jakoś tak, że to miałem, widać było, że jak gdyby to wyjąłem, a no niestety poza kamerą nagle to dotknąłem tego, chciałem coś zobaczyć i to piu, <laughs> strzeliło. Dwa te sliderki znalazłem, tutaj są. Trzeciego nie, a tu czwarty siedzi jeszcze. Kolejna rzecz dziwna w tym zamku, mm, dziwna, to coś, coś nie tak jest z konstrukcją, albo, albo y, po prostu była uszkodzona. To jest ten, sprężynka tutaj ta utknęła. O, I w ogóle jest, zwróćcie uwagę, o kurczę, hmm, ta sprężynka jest dużo większa od tych innych. Ja przez chwilę myślałem, że ten mały kołeczek jest z tego. I ona tutaj się sfatygowała na końcu. Ja podejrzewam, że też może być ten element. Nie, nie, nie wiem czemu ona jest taka duża. Nie znalazłem pinu w ogóle, który by z nią gadał, bo my mamy pięć pinów tych takich y, właściwych, nazwijmy je, a sześć kipinów. Więc ten jeden, jeden kip, w jednym miejscu po prostu nie było prawdopodobnie tego mm, właściwego pinu. I ja podejrzewam, <laughs> że to jest powód, że to jest tak zacięte, ale tak mówię, tylko podejrzewam, że ta sprężynka, ona gdzieś tutaj wylazła i wlazł ten trybik, ten trybik, te, ten element niej, tej sprężynki, <laughs> wlazł między rdzeń a, a, a obudowę wkładki. <clears throat> Spróbujmy, ja w wolnej, w wolnej, jak czekałem na, na baterię się ładowała, to ja to udrożniłem, w sensie takim, że to działa z oporami, ale działa. Spróbujemy tą wkładkę wyciągnąć teraz i tą drugą część i zobaczymy, czy to jest prawda. Zamek kiepski w sensie, no coś tu nie, nie gra, to jest coś nie, nieprzemyślane do końca. To, że to jest zacięte z tej strony, to, że się zacinało, to, że ta sprężynka jest taka długa i bez jakby tego właściwego, właściwego, no bez, bez, bez pinu, bez kołka, to jest dziwne. Wezmę drugą <laughs> moją podkładkę, którą kiedyś tam robiłem i spróbujemy to teraz szybko otworzyć, bo mi znowu, wiecie, tu kamerę ja tylko podładowałem i zaraz mi znowu pokażę, że coś jest nie tak, ale tada, pierwszy raz zadziałało. Tak, tak, tak fest, te moje narzędzia, które tam szczypce Segera, które gdzieś tam sobie dostosowałem. Dobra, nieważne. I teraz wyciągamy ten, ten zamek. To może mi wyskoczyć, ale mi chodzi o to, co tu się spsuło, że on tak ciężko chodzi. Zabierak. Dobra. Dobra.
Szukamy czegoś, co ten taki sam ze wszystkich stron. Sliderek już wyciągnięty. Dobra, tutaj są te piny. Tutaj nic nie, nie haczyło. O, jak na razie. Jeszcze mamy <laughs> to samo z tą sprężynką. Tylko ona, a właśnie. Moje podejrzenie chyba było <laughs> autentycznie tym, co tu się wydarzyło. No mówię, to, to tak wiecie, metodą dedukcji. W ogóle materiał jest sobie długi z prostego zamka, ale widzicie, ten, ten taki końcówka sprężynki pewnie została wciągnięta przy którymś obrocie klucza. Więc to widać. No i, no i ona mocno wystaje i ona stawiała opór na bank. Po prostu między rdzeniem a... Yy, no to wyciągnę wszystko już. Między rdzeniem a obudową teraz pewnie nie będzie żadnego oporu. Jak wyjąłem tą sprężynkę. No, chodzi jak złoto. Czekajcie. Już wam pokazuję. Tu nawet widać. Zwróćcie uwagę na ten rdzeń. Cały jest tu zarysowany. Do wysokości pierwszego pina. Więc ta sprężynka sobie siedziała. O. I sobie... No matko. <laughs> Patrzcie mi. I ona była ok, przycięta tutaj korpusem. W ogóle dzi- to jest dziwne trochę. <laughs> Co ja tu robię? Boże, przepraszam was najmocniej. Stresuję się bardzo tym czasem w kamerze. Nie wiem, co się z tym dzieje. Muszę chyba... Będę musiał zainwestować w inną, bo baterię trzymam już bardzo krótko. Taką większą, ale... O, tak to wyglądało. O! Więc ja się stresuję się, że zaraz to pójdzie. Miałem przez chwilę trzydzieści osiem minut, teraz mam dwadzieścia cztery po dwóch minutach. Pokazywał, sygnalizował czasu. O, tak to wyglądało i to powodowało to zacinanie się tego, <clears throat> tego zamka. Wiem, że teraz jest zupełnie inny opór, ale... No, czuć to, że to się nie chce tak kręcić. Teraz oczywiście nie ma kompletnie żadnych innych oporów, ale przeskakuje to. Nawet nie chce samo wypaść, tak? <clears throat> Dobra, nie paplam. Taka dziś naprawa. <laughs> Ja się ta sprężynka gdzieś tam z, z, z wnętrz wypadła, bo tu się pojawiła <laughs> magicznie. Dobra, trzymajcie się, dzięki za oglądanie. Taki nieskładny trochę materiał, wybaczcie mi za to wszystko, ale, ale zamek, no nie, no przynajmniej, no tak, z jednej strony zacięty, z drugiej strony coś z tymi było sliderami, kompletnie nie musiałem z nimi gadać. Generalnie one były ustawione i, i chyba przycięte się jakoś, bo naprawdę wyskoczyły tak bang, i trzy sztuki wyleciały, a, yy, Jednej nie znalazłem. <laughs> Dobra, nie paplam. Trzymajcie się. Grzegorzu, dzięki wielkie za um, kolejny produkt, który mogłem zaprezentować i nagrać o nim materiał. Cześć!